Podczas ostatniej sesji Rady Powiatu po raz kolejny pojawił się temat szpitala. Czy coś złego dzieje się w naszej placówce? Temat wywołał Janusz Zarzeczny, który przyniósł na obrady pewne pismo. Podczas piątkowej sesji miejskiej dziennikarze otrzymali pismo z biura Rady dotyczące stanowiska Rady Miejskiej w sprawie Powiatowego Szpitala Specjalistycznego w Stalowej Woli. Zostało ono stworzone w związku z dochodzącymi do radnych niepokojącymi sygnałami dotyczącymi bardzo napiętej sytuacji w szpitalu. Radni zwrócili się w nim do władz powiatu stalowowolskiego, Rady Społecznej Szpitala oraz starosty Roberta Fili o publiczne wyjaśnienie sytuacji. Czytamy w nim między innymi: Ile jeszcze wyrzeczeń, poświęcenia i upodlenia muszą ponieść rzetelni i lojalni pracownicy szpitala, ile jeszcze lekarzy, w tym ordynatorów o wysokiej wiedzy, kwalifikacjach i umiejętnościach, oczekujących pozytywnych zmian na lepsze, musi odejść, abyście przejrzeli na oczy, aby pan starosta i nowo wybrany dyrektor zrealizowali swój tajny plan. Bowiem tajemnicą poliszynela jest, co planują nowy dyrektor szpitala i jego organ założycielski. W piśmie pojawiają się różnego rodzaju zarzuty skierowane w stronę starosty oraz dyrektora szpitala. W czasie toczących się obrad Rady Miejskiej przewodniczący ostatecznie poinformował dziennikarzy, że pismo chwilowo zostaje wycofane ze względu na konieczność naniesienia w nim poprawek. Ostateczna wersja ujrzy światło dzienne na kolejnych obradach w styczniu. Prawdopodobnie sprawa ucichłaby na miesiąc, gdyby nie obecność na sali radnego powiatowego Janusza Zarzecznego, który zainteresował się sprawą i o wszystkim opowiedział na posiedzeniu powiatu.
Ten niepokój i te zasiane, że tak powiem, no niestety, ale negatywne rzeczy swoje robią. Słyszy się coraz to bardzo niepokojące sygnały nadchodzące ze szpitala od pracowników o złej atmosferze tego szpitala. Jest tu pan dyrektor, nie chciałbym osobiście, że tak powiem, do niego tu kierować słów, natomiast do pana starosty kieruję takie słowa. Pan starosta mnie zapewniał, że trzyma rękę na pulsie, że będzie badał cały czas na bieżąco, a wprost przeciwnie, nic się nie uspokoiło, abym powiedział, że jest nieco jeszcze gorzej. Nie spotkałem się ostatnio osobiście z jakimkolwiek dobrym odzewem ze strony pracujących tam osób. Albo miałem takie szczęście, albo, albo tak źle już jest, jeśli chodzi o stosunki międzyludzkie. Dlatego też apeluję do pana starosty, aby tę sprawę rozważył, bo jeżeli się te sprawy nie poprawią w najbliższym czasie i będę takie głosy słyszał i będę takie zbierał opinie jako radny tego powiatu, to No niestety będę musiał złożyć wniosek o odwołanie zarządu. Będę musiał złożyć wniosek o odwołanie zarządu i próbować to na tej sesji znaleźć większość, dlatego że tak być nie może. To jest sytuacja, która od pół roku, czy od więcej, od siedmiu miesięcy cały czas jest zła. I tak liczymy na to, że się poprawi. I się nie poprawia.
Ja nie wiem, o jakim piśmie pan mówi. Ja, przez moje ręce przewinęło się kilka pism, o, e, z których żadno nie było podpisane, e, o różnej treści i formie. W związku z tym, e, no, jeżeli przyjęliśmy otwartą formułę dialogu, to mm, jest pan dyrektor czy e, Leśniewski, jest pan dyrektor Ryznar. Proszę o zadanie pytania, ewentualnie wyjaśnienie sytuacji, a nie nakręcanie takiej atmosfery e, jakichś podejrzeń i, i, i nie wiem czego. No.
Ja bym proponował, panie Januszu, pan jest prezesem poważnej firmy. Jakby na pana temat ukazywały się anonimy, to chciałby pan usłyszeć konkrety. Co pan złego robi? Czy pan coś ukradł? Czy pan kogoś skonfliktował? Czy pan komuś, nie wiem, tam spuścił jakieś manto? Czy pan komuś dokucza w tej pracy? A pan przynosi anonim, który pisze tutaj stanowisko Rady Miejskiej w Stalowej Woli. Jakiej Rady Miejskiej, jak się nikt pod tym nie podpisał? Rada Miejska nie przyjęła żadnego stanowiska. Kolejny anonim na temat szpitala.
Szanowni Państwo, poza tym powiem tak, no w szpitalu rzeczywiście może nie jest najlepsza atmosfera, ale ja jestem drugą kadencję i nie pamiętam, żeby była dobra atmosfera.
I kiedy była?
A wcześniej jeszcze jak zarządzałem jako kierownik, a potem dyrektor, za dyrektora Wiktora też nie było dobrej atmosfery. Ja nie wiem, kiedy będzie dobra atmosfera. Jestem pewien, że gdyby dyrektorem był dyrektor Ryznar, oczywiście nie byłoby atmosfery dobrej, a dyrektor Komsa też by nie było dobrej atmosfery. Nie wiem, może jak byłby dyrektor Zawadzki, to była dobra atmosfera, bo on jest podobno straszny pistolet.
Ja sobie nie wymyślam złej atmosfery w szpitalu, tylko ona dochodzi, czy my chcemy, czy my nie chcemy. I można głowę w piasek sobie schować. Ja proszę bardzo, ja mogę głowę w piasek schować. Tylko jak ona wyjdzie, to będziemy mieli problem wszyscy. Także nie traktujmy tego, że nic się nie dzieje, bo się dzieje. Wszyscy wiemy, jak tu siedzimy, że się źle dzieje w szpitalu. I atmosfera jest fatalna. I można sobie mówić, co się chce. Ja się nie boję tego powiedzieć, bo rozmawiam z nie byle kim, ale z dyrektorami, z ordynatorami, z lekarzami, z pielęgniarkami. Rozmawiam, mam takie kontakty. I wszyscy mi mówią, że jest źle. I trzeba sobie to powiedzieć, że jest źle. I teraz wszystko zróbmy, żeby było lepiej. I na tym mi zależy. Nie róbmy zamieszania, tylko zróbmy, żeby było dobrze. Jeżeli pan starosta i zarząd jest w stanie to zmienić, to ja będę chwała za to i daj Boże. Jeżeli nie, to będziemy reagować na to. Ja mam takie prawo, będę miał sześciu radnych, złożę wniosek i zobaczymy, co z czym się to skończy.
No przykro mi stwierdzić, ale to wydaje mi się, że to jest no, Przepraszam bardzo, jeśli Państwo poczujecie się obrażeni, ale mnie to zaczyna zakrawać na goebbelsowską propagandę, że kłamstwo jak się wystarczającą liczbę razy powtórzy, to, to, to ludzie zaczynają się zastanawiać, co w czymś tym, czy w tym coś nie ma. Ja na pewno zdaję sobie sprawę, że przy osiemset pięćdziesięcioosobowej załodze na pewno nie wszyscy są zadowoleni i są jakieś, są jakieś tarcia, natomiast no, do mnie w tej chwili nic, żadne oficjalne sygnały nie dochodzą. Dyrektor zawsze jest podejrzewany o wszystko to najgorsze. Mimo że na przykład jak ja powiem jakieś słowo, to potem się z tego, trzymam się tego słowa, no ale tak jakby no, ludzie nie przyjmują w ogóle do wiadomości, że coś takiego było powiedziane, a między innymi ciągłe te redukcje bez przerwy są podnoszone, że, że będziemy zwalniać, że będziemy zwalniać. Ani razu nie powiedziałem, że będziemy zwalniać i nikogo nie zwalniamy. Natomiast to żyje swoim tokiem i mimo, że już kilka razy, no przepraszam, ale zdenerwowałem się i nakrzyczałem na niektórych pracowników, kto im to powiedział, że będą zwolnienia, przychodzili do mnie, żeby sobie jakieś tam, że tak powiem, uzyskać zapewnienie, że będą zwolnienia. To już więc po trzecim czy czwartym takim razie się zdenerwowałem i się zapytałem, już nawet podniesionym głosem, kto im to powiedział. W momencie, kiedy ja mówię, że nie ma żadnych zwolnień, nie planujemy żadnych redukcji i nic takiego nie będzie robionego,
Dyrektor powiedział, że co jakiś czas pracownicy szpitala odwiedzają jego gabinet, by dowiedzieć się, czy będą zwolnienia. Tymczasem on już wielokrotnie powtarzał, że nie będzie żadnej redukcji etatów. Równocześnie zapewnił, że stale pracuje nad poprawą przepływu informacji między nim a pracownikami. Podczas sesji Rady Powiatu Mirosław Leśniewski odpowiadał na zadawane przez radnych pytania. Jedno z nich dotyczyło planu restrukturyzacji szpitala oraz jego wdrożenia. Były też i takie pytania, na które szef stalowowolskiego szpitala nie potrafił odpowiedzieć. W niezręcznej sytuacji postawił dyrektora wicestarosta stalowowolski Mariusz Sołtys, prosząc o podanie sukcesów, których autorem jest sam dyrektor placówki.